Poziom rozwoju cywilizacyjnego kraju ocenia się dzisiaj według liczby fizyków pracujących w medycynie. Do laboratoriów medycznych i szpitali wprowadza się metody pomiarowe typowe dla laboratoriów naukowych.
Mało osób zdaje sobie tego sprawę, że elementy nanotechnologii pojawiły się w miejscach, gdzie no dotąd mieliśmy takie wyobrażenie lekarza jako takiej osoby, która ten skalpel w ręku trzyma i tnie pacjenta, pacjent jest uśpiony. I to jest pomału coś, co było dziewiętnastowieczną, a nawet wcześniejszą medycyną. Dzisiaj operacje możemy robić bezkrwawe, używając zamiast skalpela laser,
Już dziś lasery są powszechnie stosowane w okulistyce, kardiochirurgii, zwalczaniu nowotworów, kosmetologii. Jednak najbardziej fascynująca jest nadchodząca szybkim krokiem przyszłość.
czyli wspaniałe techniki wczesnego wykrywania zmian chorobowych, możliwość obejrzenia wnętrza pacjenta, to jest coś niesamowitego i tu mówimy o całym zestawie tomografii od tych rentgenowskich, N M R-owskich, które już prawie wszędzie są, ale teraz możemy mówić też o tomografii optycznych. Można zbadać i wykryć zmiany chorobowe. To jest coś, co dopiero wchodzi w tej chwili do szpitali, ale też no, jest przyszłością.
Fizycy działają intensywnie na rzecz medycyny. To, co się dzieje dziś w naukowych laboratoriach, jest zapowiedzią prawdziwej rewolucji w medycynie.
Chcemy uzyskać na przykład nanodruty, a pokryć je jeszcze bardzo równomiernie cieniusieńką, nanometrową warstwą innego materiału, do którego moglibyśmy do takiego nanodrucika doczepić sensory organiczne występowania zmian chorobowych w naczyniu krwionośnym. I one alarmowałyby nas w momencie, kiedy stężenie cholesterolu byłoby zbyt duże.
Wraz z rozwojem nauki rozwijają się także narzędzia stosowane do badań naukowych. Poznajmy niektóre z nich. To są urządzenia, dzięki którym dokonuje się postęp w nauce. Bez nich rozwój badań naukowych nie byłby możliwy.
Polskie źródło promieniowania synchrotronowego Solaris docelowo może mieć do dwudziestu stacji badawczych. Każda z tych stacji może być dedykowana do jednej techniki rentgenowskiej. Synchrotron jest źródłem promieniowania w bardzo szerokim zakresie długości fal. Gro badań dotyczących medycyny i farmakologii w szczególności, wykonywanych na synchrotronach, to poznawanie aktywności biologicznej wielu substancji właśnie na poziomie molekularnym.
Synchrotron to urządzenie badawcze, które otwiera nowe możliwości w wielu dziedzinach nauki. W fizyce, biologii, chemii, inżynierii materiałowej, medycynie, farmakologii, geologii czy krystalografii.
W tej chwili w świecie istnieją linie, które wykupują zakłady farmaceutyczne i tam prowadzą, mając własną wyspecjalizowaną kadrę, badania pod kątem leków, które produkują. Poprzednio, zanim te techniki były dostępne, cykl produkcji nowego leku to było dziesięć lat. Dzięki tym urządzeniom udało się ten cykl skrócić do trzech lat.
Narodowe Centrum Promieniowania Synchrotronowego Solaris w Krakowie już wkrótce będzie otwarte dla wszystkich grup badawczych z Polski i całego naukowego świata.
Zainteresowaliśmy się we współpracy z kolegami z Kanady pracami nad poznaniem mechanizmu działania leku od lat stosowanego w walce z malarią. Możemy spróbować rozwikłać nie do końca ciągle poznany mechanizm działania tego leku, tak aby w przypadku, kiedy on jest już dla wielu szczepów nieaktywny, spróbować poszukać zamiennika, który byłby skuteczny, a na który nie tak szybko pasożyt by się uodpornił.
Naukowcy z Instytutu Fizyki Polskiej Akademii Nauk w ramach międzynarodowej współpracy korzystają z wielkich instalacji, tych ultranowoczesnych urządzeń, badając na przykład mechanizmy działania zarówno znanych, jak i całkiem nowych leków.
W tej chwili badania ukierunkowane są na zastosowanie wielu takich lekarstw, ale punktowo. To będzie też rodzaj rewolucji. No i wtedy naturalnie, jeżeli chcemy dotrzeć do organizmu, dotrzeć do tkanek, bakterii, no docelowo też wirusów, a to są obiekty mikronowych rozmiarów. Nasz taki obiekcik, który chcemy tam wprowadzić, musi być mniejszy.
Badaniem sztucznych atomów, tak zwanych kropek kwantowych, naukowcy zajęli się w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Celem było konstruowanie nowych urządzeń elektronicznych czy optycznych. Tymczasem nieoczekiwanie najbardziej skorzystała na tym medycyna. Nikt nie miał pojęcia, że nanoproszki, czyli kropki kwantowe, pierwsze zastosowanie znajdą w biologii i medycynie. Kropki kwantowe mogą być wykorzystywane w diagnostyce chorób lub do opracowania nowych leków. Stworzenie takich kropek sprawnie działających w układach biologicznych trwało jednak wiele lat.
Lądujemy w znów rozmiarach nano. Będziemy wprowadzali do organizmów coś, co nazywamy biomarkery. No i te biomarkery mają gdzieś dotrzeć.
Dotrzeć tam, gdzie są zmiany chorobowe.
Kropki kwantowe, ze względu na niezwykłe właściwości wynikające z rozmiarów nanometrowych, są znacznie bardziej stabilnymi i precyzyjnymi znacznikami niż stosowane dotychczas w diagnostyce medycznej barwniki organiczne.
Chcemy, żeby one były specyficzne, żeby kumulowały się w określonych miejscach organizmu. A jeżeli nauczymy się to robić, a częściowo to umiemy, to następnym stopniem będzie wykorzystanie naszego markera też, żeby leczyć.
Kropki kwantowe mogą służyć do optycznego rozpoznawania składu genetycznego badanej próbki. Testy biologiczne na obecność lub aktywność poszukiwanych substancji są znacznie szybsze, czulsze i elastyczniejsze, gdy jako znaczniki zastosujemy kropki kwantowe. Lepsze testy genetyczne będą pomocne na przykład w wykrywaniu choroby we wczesnym stadium, kiedy znacznie łatwiej można ją wyleczyć.
No i to jest coś, co do niedawna no, nie istniało, bo takie nanocząstki to potrafią wytworzyć fizycy czy chemicy, ale jeżeli mówimy o leczeniu, o terapii, to musimy współpracować z biologami, lekarzami. No i wchodzimy w ten zakres, który jest powrotem, ja to nazywam do epoki renesansu, że teraz na nowo to ja muszę się uczyć pojęć z chemii, pojęć z biologii, medycyny, żeby rozumieć, co ja robię.
Już wiadomo, że osiągnięte dotychczas wyniki to dopiero zapowiedź niesamowitych możliwości, jakie się otwierają z wykorzystaniem kropek kwantowych.
Nauczyliśmy się wytwarzać wspaniałe przyrządy bardzo małych rozmiarów. Opracowaliśmy tą technologię, a teraz następne pytanie, co z tego możemy użytecznego zrobić?
Możliwości zastosowania kropek kwantowych w medycynie nie kończą się na nanoznacznikach. W laboratoriach trwają badania nad możliwością śledzenia wędrówki wirusa w organizmie za pomocą kropek kwantowych. Śledzenie trasy wędrówki cząsteczek wirusa we wnętrzu żywej tkanki ma ogromne znaczenie w diagnostyce. Ale to jeszcze nie koniec.
Nanotechnologia to też lekarstwo. Teraz zaczniemy mówić o transporcie lekarstw, wykorzystując nanoobiekty i to transporcie ukierunkowanym. Wiadomo, że mamy całą gamę lekarstw, które mają nam pomóc, a jednocześnie nam szkodzą.
Kropki kwantowe mogą służyć jako doręczyciele mikroskopijnych porcji leków do chorych komórek. Cząsteczki tradycyjnych leków poruszają się często na oślep. Nie każda z molekuł leku wypełnia misję leczniczą. Te zagubione wędrują po organizmie, wywołując niepożądane skutki uboczne. Prawdziwym przełomem będzie zatem powstanie skutecznych nanourządzeń dostarczających porcje leków bezpośrednio do komórek dotkniętych chorobą, pokonując bariery nieprzekraczalne przy wykorzystaniu dotychczasowych metod leczenia.
To jest bardzo też zabawny taki okres i trudny, bo Nie ukrywam, że im człowiek jest bardziej doświadczony i starszy, to mniej chętnie się uczy. A tu nagle się okazuje, że mamy nowe wyzwania, zupełnie nowe, że musimy się zrozumieć z osobami, które mówią o tym samym, tylko inaczej, bo każda nauka własny język stworzyła.
Postęp w medycynie, który nadchodzi dzięki wykorzystaniu nanotechnologii do tworzenia struktur wielkości pojedynczych atomów i cząsteczek, niesie ze sobą niewyobrażalne możliwości. Czy mikroskopijne nanoroboty przeprogramują kiedyś ludzki organizm? Jednego możemy być pewni. Przyszłość na pewno nas zaskoczy.